Cześć, kochani. Therapeutic Mama tutaj i dzisiaj mamy wspaniały przepis na kisiel, ale terapeutyczny. Moja koleżanka mówiła tak. Kisiel. Ja mówię, na zdrowie. I ona mówi, nie kichać, tylko kisiel. I ona mi pokazywała taki paczka. I mówię, okej, chyba jak jest w paczce, to nie dla mnie, ale dobra, spróbuję. I ona zrobiła ten kisiel. To było tak słodkie dla mnie, że po prostu nie mogłam. No i mówiłam, dziękuję, nie, dziękuję, dziękuję, dziękuję. To nie dla Therapeutic Mama. Ale druga koleżanka, pojechałam do niej i ona miała kisiel i myślałam sobie, ale ona powiedziała, słuchaj, ja nie mam paczkę, co ty, ja sama zrobiłam. Okej, to bliżej, bliżej zjadłam i było bardzo dobre. I ten konsystencji, ja myślałam, słuchaj, ja mogę to złapać. Terapeutyczne. O, zobaczcie, to jest bardzo gęste. I to chcemy. Takiej konsystencji, mniej więcej. Gęste. I chodźcie tutaj, o, do mnie, halo, halo, halo. To jest wszystko bez skrobie ziemniaczanej. Więc to jest doskonały przepis Therapeutic Mama na kisiel bez, chyba bez kisielu. <laughs> Chcesz jeść ze mną? Chodź.
Ok, kochani, mamy teraz doskonały, terapeutyczny przepis na kisiel. To są owoce leśne z Polski, to są siemiany z Polski, to są woda, no, z Polski. Mam nadzieję, że Wam smakuje. Na pewno mi smakuje, bo ja lubię takie dziwne rzeczy. To jest bardzo wyczyszczające na jelity grube, więc jak boli Cię brzuch, jak macie jakiś problem z denta, to jest doskonały przepis, żeby wyczyścić w środku wszystko tutaj. Zaraz zjem. Zapraszamy na nasz kanał Therapeutic Mama. Subskrybujcie, bądźcie z nami. Kocham Was bardzo i peace out. Zastępcza za normalnego kisiel. Za normalnego kisiel. Za normalnego kisielu. Ja nie umiem odmienić ło.